Kurczę, <laughs> liczyłem na coś lepszego.
Hello? Is anybody there?
Yes, yes, I'm here.
Someone who might be interested in rescuing the great Kenneth Haight?
Idę do ciebie, stary, pogadać z tobą. Siema, ziomuś, cześć, cześć.
Ah, well, that's... that's very kind, but, um...
<clears throat>
No. No, but the help is very much appreciated, even from a Tarnished. Despite appearances, nobility is no prerequisite to serving the true order. You might have heard of me, Kenneth Haight. Next in line as the rightful ruler of Limgrave. Young Tarnished, I would have a boon of you. I want you to take back my fort. It lies to the south, beyond the Mistwood.
O Jezu, sorry.
A knight commander from Stormveil took it. A fool! And plumb mad to boot. Simply obsessed with blood. What are you waiting? My fort lies to the south. Oh, I see. Fret not. The celebrate.
Dobra, nagroda za fort, fajnie, nara.
I would have to pray. Honestly, God first, he then he in. And to think, yeah. What my fort.
<laughs> Dobra, ciśniemy. To jest dobrze z kupcem zagadać. Nie widzę go, gdzie on jest. Tam jest quest do, do tego ziomka, co przed chwilą z nim gadaliśmy na lewo. Jakoś się rozjaśniło. Kupiec, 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 kupiec. Jest, dobrze pogadać, mieć na mapie, pamiętać, co tam kupić można.
Welcome, please.
On głodny jest, coś trzeba kupić od niego. Tu jest spoko, sto procent obrażeń fizycznych, tarcza. Fajne. Szlachetne mięso, też dobry. Topór ręczny. Najśmieszniejsze jest to, że to może być coś dla mnie. Ja nie mam żadnego miecza nawet. Jest ciekawe. Ciekawe, jak ja sobie poradzę. Znowu jakby mgła z tej strony. <laughs> Śmiesznie tak widać.
Tutaj warto zajść, żeby sobie wziąć potiona. Kozak! Tylko że teraz jest problem, bo nie wiem, dlaczego nikt nie woła mnie do stołu. Kurwa mać.
Wait, well, you're back. The howl of a...
Teraz wyjdzie w lesie mgieł.
I suppose next time you hear the don't fret.
Oczywiście dostaniemy teraz pstryknięcie palcami, co będziemy mogli wykorzystać, żeby przyzwać Bleidda.
I just have an ick. Goodbye.
I sobie to zrobimy od razu. I później quest dalej Bleidda będziemy kontynuować, bo jest dość niedaleko stąd. Zrobimy sobie też fort. Pociągniemy te questy z Półgrodna i jak najbardziej porządkujemy je i ruszymy dalej. Au. Oh shit! Dobra, to mam. Ustawię sobie tylko ten gest. Nie budzić misia. <laughs> Obudził się. Cwaniaczek. Kurde, co jest?
Who go Kale sent me.
Zagadujemy szybko.
Blood flex come tell me if I can offer you. Dar and in need.
Mówi, że poluje na ziomka, nie?
Darrow and in need of a.
Coś takiego.
Darrowell is and in need of.
Tak, Darwell jest zwykłym zabójcą. I tego questa możemy zrobić tutaj, którego nam zleca. Ale w sumie nie będziemy na razie go robić. Może zrobimy najpierw fort? Albo dobra. Postaram się, może, może się... Chociaż tam będzie, kurde, ciężko zabić tego bossa. Zróbmy może najpierw forta. A u. Wow! Mocno! Zaczął z wysokiego C ziomuś. O! Wow. Teraz ładnie trafiłem.
Jest! Udało się. Fajne, fajne, jednak ten płomień szału jest tutaj game changerem troszeczkę. No.
Ah, did you manage? Oh, well done. I knew I now.
No, tylko tego dużego wystarczy zabić ekstra.
Go ahead.
Fajne. To jest w ogóle dobry przedmiot, co dostałem. Kurwa, dla mnie w sumie. Bo ten sztylet z wiarą się kaluje śmiesznie. Trochę X D. Ale tak, ta, ale tak jest w sumie. O! Cofnę się chyba do tego ziomka, co tam było.
Right, what's that look? Well, and even the which is why just you.
Po tarczę.
Would you like? I see bright enter, and who knows? What say you? Very well. I knew I shall. We shall hold. I see great. Right, I've much. Right, I've much.
Co ja zrobiłem źle?
Oh, I seize.
No i teraz klasa. Mamy upgrade'y. Ale tyle już mam odkryte i kurczę, no nie mogę do tego dojść. No, to jest dziwne. Niesamowite! Tyle odkryte i nie mam dalej stołu. Nie mam pojęcia czemu. Tunel do zamku. Mi się wydawało, że jak tutaj będę, to odblokuję już ten stół, ale... Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Chuj wie. Zaznaczam sobie questy. Kurczę, no tyle już zrobiłem tych questów, wszystkiego i jeszcze nie wiem, gdzie on, co, co chodzi. On się zaraz pożyga. Kurde, no jak ona? No nie pojawia mi się. No ona, żeby mnie zabrać do stołu.
Tutaj no. No przecież musiałem konia wziąć. Nie, nie mam nic takiego. Masia lala. Ale ci kurde pali. Na parstek. Hmm?
I smell feed me. Tarnished, I shall feed me. I shall grant feed. I shall feed me. I feed.
Karm mnie, karm mnie jeszcze. O!
Forgive me to determine if the Elden Ring would truly have, if you had the mettle to endure this long and arduous path.
Ale ciołek. W końcu.
It seems my worries were unfounded. Torrent had your measure from the very start, whereas I merely pretended. There is but one other thing I can do to offer you guidance. I can take you to the Round Table Hold, gathering place of tarnished champions guided by grace. Very well.
Daję się do twierdzy jak najbardziej.
Let my hand rest upon you.
Kłacies? Twierdza okrągłego stołu.
Oh, this I can't remember well. It is safe. Allow you the house get remember. There's not. There's
Czy miło?
I think the power of I serve that I might put this following only the guide those who live in their mere existence. So it is.
No. Incantations.
Oh, welcome to the round I teach and explore so that one day, I'm sure, by the way,
Dzięki, fajnie. Masz fajny, fajny masz ten, też bym chciał mieć takie koło.
do. Wonderful news.
Most tarnished blind to it these days.
Lepszą matą.
You are something.
Think of a rare breed. Well, what do you say? Care to learn an incantation?
Kurde, przydałoby się wszystko.
May the Golden Order shine.
<laughs> Jak zawsze. Bo chcę serię zrobić. No, pobiorę i później potnę i wrzucę, nie? Nic nie gada do nas.
Ah, I'm the honor of one's. By the way, she's my servant. Take your eyes off if you find her. Be sure to she's a servant to my. She's been my. I've lost count of the. Honestly. Be sure she's a servant to my house. She's been my. I've lost count of the. Honestly.
You're a new, no matter how you're. I see even nothing special. I'm trapped as all the. No, well, no grudge my being a precise, despite my diff sides here.
Zajebiste.
Łeb
Ty!
Co?
Mogę zmienić to.
No co ty? Nie wiedziałeś?
Ale kozak.
Ale kurwa. Idę spać.
Na święty se przemianuję i chuj, wyjebane mam.
Na święty.
Święty z krwawieniem jest S. Ekstra, upgrade'y kurwa. Już nie ma gówna kurwa.
Back already, no matter.
Mogę ci przeszkadzać?
Możesz.
Tak?
No.
Jej!
Greetings, I am circum great champ.
Ej, świnie.
Perhaps you doing so, and you, do you think it where I come from? Ah,
Świnka wieprzowinka. Gdzie moje śniadanko?
Nie ma.
No weź.
Płatki z mlekiem ci zrobić?
Nie? Jak to takie dobre to?
you are.
Eee, no co ty, to takie to mi się nie chce.
No weź.
Trzeba było wstać na śniadanie.
What you felt though it is, come back. I will take you.
No to czemu mnie nie zawołałeś?
Mówiłem.
Co mówiłeś?
Zjedz.
Nieprawda.
Jak to nie?
Nie mówiłeś.
To ty zrobiłaś tylko.
Nieprawda, nic takiego nie było. E, Fryderyś!
I am pleased. Would you like the blessing is still? Would you like?
Dobra, powtarza się. Tam na dole już chyba nikogo nie będzie.
Przestań.
Gruby. Gruby kocis.
Gruby kurwa.
Gruby Leosiński, Kocisiński. Dzisiaj dał, dały w palnik dzisiaj rano, nie?
Weź. Nie przypominaj.
Dobra, siadłem sobie, pogadam sobie jeszcze raz.
Be sure to tell she's a servant. She's been my companion since.
Ale nie ze wszystkimi, tylko jeszcze ze starym.
Uh, what do you... Oh, you would do well to remember the first time before the Elden Ring, if those words held any meaning to you. Follow the guidance of grace. Lay do so, and the doors to the round tables in the chamber will and you will receive the... Once the wizard has a true member of city.
Ekstra, palce.
We... We...
Tutaj teoretycznie można też kupić na przykład coś i sobie zaklnąć. Spoko.
No, ciekawe jak te upgrade'y, jak to wszystko wpłynie na rozumienie świata. Jezus Maryja. O, mam trzy godziny materiału, to wystarczy na razie. <laughs> Zapraszam do obserwowania Kulfona. Trzy godzinki ekstra. O, będzie dobrze.